Prosto z nad wody, więc jakość tego materiału będzie bardzo słaba z tego względu, że no nagrywamy w nocy. A wszyscy wiemy, jak w nocy jest. Tym bardziej to jest na żywo, więc o, teraz fajnie w miarę widać. Ręka mnie boli do trzymania tego na żywo. Nocka, cel karp, było jedno branie, które niestety po zacięciu było pusto. Więc tak wygląda sytuacja. Godzina 21:30, 16 jakoś, 16 lipiec, jak się nie mylę. Live Który?
17 już.
O, 17 już.
17 już.
Live będzie krótki, taki 15, 10, może 20 minut. Nie piszcie siema wszyscy, bo taki spam się zrobi. Jeśli macie jakieś pytania, śmiało pytajcie. Jeśli chcecie jakieś tematy poruszyć, to śmiało poruszajcie. Tam kilka tematów w głowie mam. No więc nie piszcie siema, nie piszcie elo, bo wtedy taki spam się robi w komentarzach. Tak, na żwirku jesteśmy, zgadza się. Jesteśmy na żwirku. Pierwsze branie było dosłownie po kilku minutach od zarzucenia, teraz niestety jest cisza, pusto. Dalej. Wczoraj Adam tutaj był od nas. No i chłopaki połapali fajnie, nawet jakiś tam materiał nagrali chyba. Jakość na razie, no jak widzicie, będzie słaba, mimo że telefon jest bardzo dobry, jeden z lepszych telefonów ogólnie na rynku, no ale jakość będzie słaba, bo jest takie najgorsze oświetlenie, jakie może być. Na ile wędek mówicie? Ja na dwie i Kasper na dwie. Grzesiu dzisiaj jako osoba towarzysząca, bo jesteśmy we trzy osoby. Komary są, no właśnie, gdy ja to nagrywam, gdy tego live'a robię, jest takie światło i komary do tego lecą. Czy bierze coś? No jedno branie było i póki co tyle. Ła, ile było, ile pytań. Kiedy będzie kolejny konkurs? Jakoś za tydzień, może za dwa. Prawdopodobnie z Dawidkiem z The Bites, a potem pewnie z jakimś tam innym youtuberem. Jaka żyłka na ekofarmę? 0,35. Na firmę jakoś specjalnie nie ma sensu patrzeć. Czemu nie ma kulek o smaku cebuli, skoro są o smaku czosnku? Bo cebula widocznie nie jest skuteczna, jeśli chodzi o ryby. Wiecie, różne smaki można robić kulek, przynęt i zanęt i tego typu rzeczy, ale większość z nich nie będzie skuteczna po prostu, bo ryby na to nie będą reagować. Kiedy odcinek z wakacjone? W przyszłym tygodniu prawdopodobnie będą 3 odcinki z wakacjone. Będą fajne ryby, będą takie, no, podobne ryby jak rok temu, a nawet i większe. Ale ogólnie gorzej było niż rok temu. Dla mnie przynajmniej. Czy będą zestawy spinningowe? Na sklepie nie. Nie będzie. Kiedy będą wysyłane paczki konkursowe? Słuchajcie, za paczki konkursowe bierzemy się poniedziałek, wtorek. No i z tym konkursem, co teraz był, no to jest taki mały problem. A chodzi o wyniki konkursu. Wygrało 4 osoby, a zgłosiło się około 15 osób. Więc trzeba będzie weryfikować oczywiście. Jutro, pojutrze będę weryfikował i pewnie w poniedziałek, wtorek będziemy wysyłać. Jak tam pogoda? Pogoda jest dobra. Przed wyjazdem była chwilowa burza, deszcz, o teraz ktoś tutaj nawet do nas jedzie, pewnie nasi koledzy. Tak myślę. Czekajcie, jak się kamera zmieniało, tu się zmieniało. Tak, tam ktoś jedzie. Jest to teraz takie najgorsze światło, jakie może być, bo jest szarówka, dopiero się ściemnia i jest to takie najgorsze światło. Mogę wpaść na Kielona, no to wpadaj jak chcesz, siema. Kto tam dojechał? Paweł? Nie. O, Paweł, jest i Paweł właśnie, jest pan Paweł.
Sam przyjechałeś czy z kimś?
Z Grześkiem.
A, tak jest Grzesiek? Ale kurde, YouTube ty mi wkurza, ty nie da się latarki włączyć teraz, ale jaja.
Było branie jakieś?
Było branie u mnie, od razu, na rolu, na 16 kulce.
Ale masz wątróbkę kupił.
Ale masz kiszkę, na mamy wątróbkę.
A, wątróbkę macie.
Jeszcze kurna dziewczynę zbajerował.
Dostaliśmy. <laughs> Oj tam.
Gdzieś na? Tak, po drodze?
Oj tam, w sklepie.
Czekaj, mam jakąś latarkę, może uda mi się odpalić, o.
Dobry agent.
Trz. No.
Ja na sumę tutaj.
Witam, cześć, siemanko.
<laughs> Jest pan Paweł, ale...
Pawła wyciągnąłem w końcu z domu.
A, na ryby.
No.
Ale kurde, wiecie co, telefon niby zajebisty, zajebisty, ale o tej porze bardzo ciężko nagrywać live'a.
A wiesz co?
Bo jest oświetlenie.
A lajwa robisz?
Mój aparat jest w nocy bardzo ładny.
Tak?
Czysto bardzo. A w dzień jest gorszy.
Aparat też, ale gorzej jest z tym, z nagrywaniem i to na live'a. Inaczej normalnie jak masz z opcjami się bawić. A to jest bardzo nie możesz. Był odjazd na kulce 16 na wanilii.
Sprzedam audiówkę, chcę.
O, Paweł mówi, że audiówkę sprzedaje.
Nie bita, pod kocem trzymana.
Pod kocem trzymana, nie bita. A ty Grzesiek na co będziesz mówił?
A gdzie mogę? Wątróbkę i jedno na murka i jedno na suma.
Ty będziesz mógł, to i o tej ja teraz mówię, bo ja tam się przynoszę, bo dopiero gościu przyjechał stamtąd.
Gdzie mogę? A. Dobra. Masz latarkę jak chcesz.
No.
Chcesz latarkę?
Dobra, idę do mnie iść.
A, to będzie lepsze może od tamtej.
Lepsze, bo inne światło ma. Tam ma.
No, trzymaj Paweł, to moją spod pachy weźmij mi. O!
Kurwa. <laughs> Paweł piany.
Żyje. Nie, to chyba ja piany. Grzesiu kaszla. A tam kto w namiocie?
Sidła.
O, tutaj nasz stolik, nasza melanżownia, dzisiaj sushi na kolację. Sushi, piwa i takie tam.
Chciałem krewetki kupić, ale drogie.
Kredki, a my sushi mamy, ale kurde, takie oświetlenie, ojeju, ciężko będzie nagrywać. Komarów dużo, gryzą komary.
Co się na sumę nadaje stąd?
Tutaj patrz, jest linka, oznaczyliśmy. To są ten, jakieś, no, te sushi. Tutaj oznaczyliśmy wiadrem linkę, bo już kilka osób weszło.
No, tam, ja wszedłem w tamtą.
Ciężko nagrywać, 130 osób na live. Dobra, daję na siebie. Czekajcie, gdzie to moje siedzenie jest? A, nie ma gdzieś tutaj, o dobra.
Rafał.
Moment, to co, Paweł?
Sprzedam za 1000 zł przepisy do zanęty Rafisza.
Przypisy? Ty znasz przypisy?
No kurwa.
Tak? O kurna.
Dzwonię do Grzesia, mówię, porobię zdjęcie, będę licytację robił, to za więcej.
Słabo jakoś, no nie? Będzie spotkanie z Bergorem. W przyszłości bardzo możliwe, że tak. Lubisz Disa czy nie? Chodzi ci o Disblaster? To tak, jeśli o niego ci chodzi, tego youtubera. Sprzedali. No bo babka kazała mi dowód pokazać, a ja jej nie pokazałem. A ja nie miałem z sobą dowodu, ani prawka z sobą nie noszę. Ja mówię, że mogę PESEL podać albo NIP firmy. Ona nawet to nie przejdzie, to ja jej każę podać kierowniczkę, aby kierowniczka przyszła. Oczywiście zacząłem nagrywać to wszystko, mam nagrane na telefonie. Ostre dymy były w Biedronce. Może będzie w filmiku, zobaczymy. Dymy here były w Biedronce.
Jak ty ją nazwał?
Co?
Jak ty ją nazwałeś?
A to grubą klępę to nazwałem tą kierowniczkę, bo powiedziała, że jestem gówniarzem. No, więc kontrę puściłem szybką. Ogólnie to co było w tej Biedronce.
Cześć małolat.
No.
Jak będziesz chciał piwo kupić, to do mnie nie przychodź.
Dobra.
Jaką rybę największą rybę w życiu złapałeś? Jesiotra 41 kg. Jakie kulki polecasz swojego sklepu na dziką wodę? Cytrus wszędzie robi robotę. O, jest i branie. Jest branie.
Dobra, kończymy live, jest branie. No live jest branie, ale... Masz?
Siedzi.
Tak?
Mieli.
Dobra, czekaj, a może sobie kamerę wezmę, czekaj. Masz, byś oświecił?
Daj poświecę. Będę robił ze światło, gdzie ty idziesz?
Ja... Dobra, tylko czekaj, ja idę po kamerę.
A.
Podbierak jest z boku, mamy na live będzie ryba.
Ja myślałem, że to Rafała, że ja będę zacinał.
A ty już na moje czekasz? O, Grzesiek robi za światło.
Będę statywem.
Czekaj.
Kucyk coś ładnie?
No to siedzi.
I szczęście ci przynoszę.
Karp, jak nic.
Tylko się pojawiłem.
No, a ja to co?
Jest ryba. Kurde. To funkcja jest włączona w tej kamerze znowu.
I serio Rafał mówi, Grzesiek
Słuchaj.
Ja rzucałem?
już miał kurwa do samochodu pakować to babę.
Nie.
No i tam jest Kasper z rybą, no będzie na live ryba. Więc live'a się może wytnie. No słabo jakoś będzie akurat tego holu.
Przykręć to.
A coś dużego jakby ma, co? Czy nie?
Przygina, no.
Kasper?
No przygina.
No zajebiście Grzesiek świecisz, wiesz?
Kurwa mać.
No coś siedzi, patrzcie, coś ładnego pewno siedzi.
Coś tam? Coś tam daleko to pisnęło?
No.
Kurwa, ja myślałem, że to
Zrzutu wszystko, Rafał.
No zrzutu, bo wiesz co, ja nie brałem pontonu, nie, co?
A macie spomba? Spomba wziąłeś?
Mam spomba, ale nie było kiedy spombować za bardzo, to raz. Ty, coś dużego siedzi.
Kucyk.
Grube rybsko siedzi.
Ty chcesz pobić mój sezon?
Ty, mały podbierak.
A nie macie większego?
No nie, bo to wiesz, nikt nie przygotował się na coś takiego. To jest kurwa, to jego sezon, to jest twój i jego sezon. W tamtym roku był Bartek sezon, w tym roku jego i twój Grzesiek. Twoja wiosna, jego teraz końcówka, lato.
Jego wakacje.
No ja rezerwuję jesień.
Ciągnij szybko, bo mnie ręka boli.
No ale dobrze świecisz, bardzo fajnie widać.
Ale kurwa, sam
No i patrzcie, macie na żywo rybę na live'ie.
Ty, roluje, roluje.
Po 6 czy tam po 7 minutach live'a. Będę z live'a musiał wyciąć. No i coś jest.
I on cały czas kurwa z powrotem wywija.
No, nie, no trochę nawija.
No. No coś siedzi, fajnie wygina. Nawet tego nie spadło, no.
Co obstawiasz, kucu?
Ja karpię.
Karpik. Karpik.
Ja obstawiam, że więcej jak 10 plus.
Idę się
Tutaj amury
Tak?
kurde napiję czegoś.
ładnie biorą.
Długo zamierzasz googlować?
To Paweł podbierzesz jak coś.
No toż tak,
Daj go.
Idę się napiję, kurde.
toż...
Tylko to jakiś naprawdę ten podbierak to na ukleję.
<laughs> Podbierak jak nie był, nie podbierak.
Czekaj, ja się przygotuję. Pierwszorzędnie. Trzymaj na mój telefon w kieszeń.
Bez podbioru, Paweł?
Co? No.
To podbierze.
Jak idzie w ogóle ryba, czy nie?
No.
No.
No. <laughs> No. Kurwa odpowiedź, no.
No i mamy na żywo rybę, no kurde.
Będzie dyszka.
Zimna woda?
A macie jakiś ten, matę albo coś?
Ty, do kąpania zajebista.
Co?
Macie jakąś matę albo cokolwiek?
Ty, nie mamy maty, wiesz?
Karimaty mamy.
Z Rafała zestawy pływa.
Mamy karimatę, chyba na karimatę dać, no nie wiem.
Jak ja mam tym podebrać? Precyzyjnie, tak?
Nie wiem, Paweł.
No, precyzyjnie.
Kurde, myłem się, a wszystkie meszki koło mnie.
Tak.
A nie wiesz czemu.
Do światła.
No.
No, światło idę.
A to ma tu funkcję.
Nie no, włącz.
Patrz, nie będzie. Włączam, włączam ci Rafał.
No w sumie.
Już. Tak?
Ta blisko, to most. Bardzo blisko.
To tak kaszle tam kurde gdzieś.
Ile? 20 metrów to?
Pepsi, żem się prawie zadławił. Jak tą dziurę będzie poszło.
Rafał i na live.
Kachu, kachu nam kalasze. No patrzcie, ciągnie, ciągnie.
To są skutki palenia papierosów.
No, Paweł pewno wie coś o tym, nie? Tu mamy oświetlenie, tutaj Kacpra. No ci, co oglądają live'a, to mają to na żywo, a potem ci, co będą oglądali normalnie jako filmik na YouTubie, to będą się wkurzać, że słaba jakość, no ale na live'ie tak to jest, gdybym teraz na żywo nie puszczał, to by nie było takiej fajnej jakości.
O, jest. Nie, nie, troszeczkę w lewo zejść, tylko żeby on widział, że jest tutaj już blisko.
Jest czy nie? Nie, niedaleko gdzieś. Ale to u mnie ten wjechał pewnie. Ale kurde lipa jest, bo jak się robi live'a na YouTubie, to się nie da z latarki korzystać teraz z telefonu, wiecie?
Wiem.
A. Wiesz co, czekaj.
No to nie da się z latarki, no. No.
To Rafał za tydzień to przyjeżdżamy.
A czemu to nie? Ja ci powiem, mówię, to za każdym wypadem jest ten no, ryba.
Przyjeżdżamy. Wykupuję, daję ci pieniądze na wesele.
Kucu, albo dobra,
Ty, no chodzi coś.
Wykupisz mi?
ja będę nawigował.
No też mogę wykupić, czemu nie?
Jest kaban.
Jest. Weź odłóż się ten telefon do samochodu.
Kupię, nie.
To nie do kamerę.
Gdzie?
Bo na noc zbiera.
Do samochodu. Dzieje się impreza, impreza.
Nie, ja nawiguję, jak wiesz, gdzie ma holować.
A.
No, to jest branie.
Siadamy.
Na lewą? Aż tam wszedł?
No, to jest branie.
Nie, to nie branie.
Nie, to wszedł.
No jak nie? No patrz.
Nie ma broni, no strzelaj.
Grzesiek, chodź tu, czy nie?
Nie jest branie. To są tam na boku.
No ale kurna, czemu to mnie plątał?
Nie, bo jest góra, dół, góra, dół. To nie jest branie, Kasper zwija mój zestaw.
No.
Dobra, patrz, bo to już blisko ryba jest.
O, karp.
No.
No karp pewnie.
Dobra, teraz to się plątał.
Na wanilię lub banana, bo żółta kulka. Ty, nie wiem, czy ma dycha, znaczy, no może ma, ale stąd to się nie wydaje. Ta by mi...
Już oplątane, oplątane. Grzesiu, jak chcesz, to weź drugą.
Jest, fajny kaban.
Kurna, on się nie mieści.
Pomóż razem z wędką.
Od ogona zaczynaj.
No, są małe problemy na razie.
Od ogona zaczynaj.
Spuszczone, spuszczone żyłki są.
Paweł, spróbuj go tak.
Mago.
Strzela.
Mago, ale...
Sorry, że nas strzela.
Czekaj, puść to strzelę może.
Puść.
Dobra, dawajcie na górę na karimatę.
O kurde.
Karimatę, Grzesiu, karimatę weź.
Ale kaban.
Weź te żyłki popuść. Weź.
Taki.
Potrzymaj na ten podbierek.
W samochodzie, na samochodzie.
Ja już mam dwie ręce zajęte.
Bierz go. Wyjmuj go z podbieraka. On się...
Nie, czekaj.
Może o tak podbierakiem, tak, tak.
Patrzcie, na żywo, taki karpiszon.
Weźcie ten.
Może daleko, czekajcie, nie karimatę da
Dobra, dajcie.
Dobra, dawaj tu matę, dawaj tu matę.
najpierw. Karimatę mamy.
No weź tu rozwiń.
Bo nie mamy normalnej maty na karimatę.
Dajcie wiaderko
Zaraz.
Bo lepiej na karimat to my...
wody. Dajcie jakieś wiaderko z wodą.
Dobra, chłopcy, spokojnie.
Nie mamy wiaderka, bo to jest może na się, czy nie?
Pierwsza weź tą karimatę, połóż. Ja przytrzymam, bo mam dwie ręce zajęte. Połóż kucu nastąp tam na karimatę i Grzesiu leć po wodę teraz, dobrze?
Ma dychę spokojnie.
Jak możesz.
No.
Ma dyszkę.
Ja mam wagę w plecaku.
Ma, może ma, no. No to ja ci potrzebuję mieć powagę.
Dobra.
Piszę, o ile ma 7,5 kg. 7300 pisze, 7. Ma około 7 podobno. Takich 217 osób.
Wydaje mi się, że więcej. Gruby jest.
Mocno gruby. Ja ci mówię, że dychę ma.
A, jedna się... Weź Paweł, spróbuj
Weźmiesz, zważysz?
Na kulkę, banan albo wanilia, wiem, że żółta
Kurde, ręce mam za...
Gdzie to zważyć?
kulka była, ale tej kulki nie widać gdzieś tam.
Zważyć go. To weź może najpierw powytaj go, powyciągaj mu przypony.
Podbieraku.
Najpierw żyłki ty weź
No.
Przyjechaliśmy bardziej na Federa, na taką nockę na luźne.
Chuj, mogę zmieszać wanilię z truskawką?
Czemu?
No, aby wodę wziąć.
Weźcie przypony.
To tam dwie wanilie są. Możesz zmieszać, możesz dwa metapiksy zmieszać. Możesz.
Weź drugi przypon gdzieś wyplącz.
Pokaż kulkę.
Tutaj drugi przypon.
Banan chyba. Tak, żółty, 16. Dobra.
Zobaczcie, co się dzieje z resztą tych, bo będziemy...
O, dycha piszą.
Jak będziemy ważyć, to będzie źle. Dobra, już jest wolna od tych.
Dowalił Kacper.
Nie, chyba jeszcze jedna żyłka jest.
Da się, czekaj, screena zrobić? Da się.
Nie ma? Bierz go.
To masz wagę, kucu.
Mam.
A to, a, dobra, to kogo bierzecie?
Ja go mogę zważyć, ale ktoś musi świecić.
Daję świecę. Tym przynajmniej.
No, będziesz ważyć.
Paweł tamtym.
Tutaj trzeba będzie zaczepić, nie? Wytarowałeś ją? Wyzerowałeś?
No. Mówię, że dychę ma.
To tak do was. Czekaj.
No, dawaj.
Jest w powietrzu.
Ma równa dycha. Z podbierakiem równa dycha. Potem podbierak odważymy.
Dobra.
Czyli no 9 na pewno ma. Bo podbierak kilograma nie ma.
Dobra, trzymaj to. Lej go wodą, lej go wodą, lej go wodą, bo on tutaj jest.
No, polej go.
Gabeł, piwo weź.
Lej na piwo.
Jemu piwo ważniejsze jak ryba.
Co to ma się?
No to się... <laughs>
To ja go chodzi.
Nie, bucha, chodziło, abyś piwo na bok wziął.
No.
Bo piwo takie zamknięte.
Chodź, kucyk, będziesz prezentował.
No.
Misiu, czekaj.
Dobra, Grzesiek, zrobić zdjęcia, bo ja tego, słuchaj, live'a
Misia
Swoim?
kończymy.
Ten to kurwa ma.
Swoim mam robić?
Kucu, to jest twój sezon.
Dobra, w sumie kończymy live, bo i tak będę musiał wędki przerzucić. Zajebista mata, nie mieliśmy innej taką wykorzystaliśmy, ale jest okej. Jeszcze nie kończę, dobra, nie kończę live'a. Dobra, nie kończymy live'a. Lecimy jeszcze, dopóki nikt nie zadzwoni, bo jak ktoś zadzwoni, to mi telefon.
Grzesiu, poświeć, ja zrobię zdjęcie.
Dobra.
Jak ktoś zadzwoni, to mi telefon zerwie zasięg.
Rafał, skończ live'a.
Czemu?
<laughs> Nie nagrywaj.
<laughs> Nie no, no robimy.
Dobra, mogę ci zdjęcie porobić.
Podnieś go lekko do góry. A nie, w sumie podbierak go zabieramy, czy nie? Ej, w tej karimacie go wypuścisz.
No, trzymasz?
Wiesz? Trzymaj go na karimacie, zawiniemy go w karimatę i tak go wypuścimy.
Nie podnoś nic, żeby nie upadł.
Patrzcie, taki karp na live'ie, na żywo, tego jeszcze nie grali, żeby taka ryba na żywo wpadła.
Róbcie zdjęcie od razu.
Czekaj, jeszcze może ze światła.
No, Kacper, wyżej, wyżej, wyżej zdjęcie, ten, aby Kacper było też głowę widać.
Robię.
Niżej kartę daj trochę.
Czekaj. Ej, a czekaj chwilę. Jak komentarze schować, kurde, nie wiem jak.
Do dołu paskiem ściągnij.
Nie.
Nie da się.
Bo ja na screena bym zrobił zdjęcie screena. Czekaj, zrobię tak. Już poszło.
Dobra, będę.
No jest.
Dobra.
Wiesz, daj jeszcze mój telefon, jest w swoim zrobię.
Powysyłam ci, to sobie powybierasz później.
No, czekaj.
Gdzie jest mój telefon?
To ja jeszcze zrobię.
Czekaj, Kacper, no prezentuj. Czekaj, prezentuj, czekaj chwilę jeszcze. Czekaj, prezentuj, czekaj, czekaj, czekaj. No dobra, czekaj, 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 ostatnio robię, czekaj. Czekaj chwilę, trzymaj, trzymaj, czekaj, czekaj.
O kurwa, jak wpadłem na rybę.
Dobra, czekaj.
Ładnie, kucy, gratulacje.
Dawaj, jeszcze ja zrobię ładne zdjęcie.
5 zł, proszę.
Daj go, kucu, jeszcze do góry.
Pomału.
Daj go jeszcze na chwilę.
Żeby ci nie fipnął.
Dobra.
Niżej go.
Telefon jest tu. Lewy pośladek.
Masz?
Zrób co cię gabinecie.
Na live'ie. Na żywo, taki kaban fajny.
Ładnie, no.
Nieźle.
Dobra.
Życiówka, polewaj! <laughs>
Dobra, po lewej.
Tam się idziemy za świecie.
No, lub jakieś.
Właśnie.
No to mój święty pewnie. Nie tylko Kaspra, mój.
Dobra, to wypuszczasz go od razu.
No, zamień go pewnie w karimaty. Jest karimaty tak zwinę tej.
Albo w podbierak.
Można i z podbieraka. Dobra. Ja tu zamykam.
Weź go do siebie, przytul i wypuść się tako.
Nie ma cięcia.
O, Gaweł dobrze prawi.
Tak?
Chodź, wypuścimy tako. Weź taką kołyskę zrób z tego.
No właśnie, kołyskę tego zróbcie.
Kołyskę z tego zrób, trzymaj tylko tako, żeby o, nie wyleci nam.
Daj. No i patrzcie, mamy zajebiste wpuszczanie karpia.
Poświeczcie.
Tylko do wody nie wpadnijcie.
Uwaga, w wodzie.
Poświeczcie.
A właśnie, to jest jeszcze te żyłki nasze. No dobra, potem się odplączę. Mam czołówkę.
O kurwa.
Woda się wylała ci na buty.
Zawsze mi tu się woda wylewa i zawsze jest ryba.
No i można z karimaty można.
Kasper wszedł.
Jeszcze prezentacja taka ostateczna.
No to w butach normalnie.
Grzesiu, to twoja karimata, będziesz miał ślisko.
No to jest prawdziwy karpiarz. No i bardzo dobrze, ładnie to wyszło. Nad wodą.
Jak będzie stał.
Nad wodą normalnie można trzymać. Oczywiście do wody.
Może żyłki jeszcze twoje.
Tam, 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 poszedł, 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 poszedł. Brawo, Kasper.
Graty.
Gratulacje. Rządzisz. O, <laughs> piwami się bawią.
Kasper.
Ja pierdolę.
Dobra.
Zajebiście, mordo.
Czekaj, bo to żyłka.
Wiesz, dzięki czemu to?
Ej, uważaj, bo żyłki.
Stój, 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 stój.
Domyślasz się, dzięki czemu to?
Widzę tutaj jest.
Stój, o, tu, nie, o, masz.
O cholera, ja
O.
Cyk, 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 patrz.
muszę zestawem na was składać. No dobra, trudno.
Ja się zaplątał czy nie zaplątał?
Tam był koszyczek.
Ja się nie zaplątał.
Jest też.
Na metodę czy na normalny zestaw?
No jest.
Na metodę.
Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, to jest
To mój.
A, na metodę.
twoje, Kasper, tak?
Widzę, to jest Kasper, bo na to złowił. Na 16 albo wanilię.
O tu przepuść, patrz.
Na banana albo wanilię.
O tu przepuść i będzie wędka gotowa.
O, czekaj, już. Tu jedno mam.
Kasper daje nam w dupę, Michał Krystecki pisze.
Co?
Michał Krystecki pisze, że w dupę nam dajesz.
No weź poświeć.
No, ja dopiero przyjechałem, kurczę, zaraz ja.
A masz wędki? Masz wędki. A ty na suma.
Zaraz mi z Grześkiem pokażę.
Ale ja sobą.
Ty na suma.
No nie zaploduj bardziej.
Ty no ja swego życiowego suma 130 złowiłem właśnie w taką pogodę, gdzie w nocy było 20 stopni.
Już. No dzisiaj było burzowo, to może trzymaj.
No w sumie tak. Kasper, rządzisz. Na farmie też rozjebałeś i ty też rozjebałeś.
Bierzemy. Drugi też?
No. I tak sytuacja wygląda, moi drodzy. Dobra. Chwilę jeszcze z wami tutaj pogadam i będę szedł montować zestawy, bo mnie dwie wędki zwinięte. Więc będę miał trochę roboty. Dobra. Czas na komentarze.
Także idziemy to. Grzesiu, coś robisz? Może byś tego zwijał.
Jak zamówiłem już kulki tydzień temu, lepiej. No właśnie, dzwonię do... Czy live'a, bo mam telefon, jak telefon nie jest, to live'a przycina pewnie. Dobra, kończymy tego live'a. Było 18 minut, czyli tyle mniej więcej miało być. Na Messengerze nie ma kontaktu, na mailu jest już kontakt z dzisiaj maile, dzisiaj do południa. Z wczoraj i z dzisiaj na maile prawie, prawie na wszystkie odpowiedzieliśmy. Jutro dalej odpowiadamy.
Co z akwarium? Akwarium na razie jest zawieszone, aczkolwiek akwarium w domu jest i kiedyś, kiedyś na pewno będzie wznowione. Jak to jeszcze to komary idą do światła. Chyba że zaraz zmienię światło. No takie. Może do takiego nie będą szły. Live'a kończymy już. Zrób kulki kukurydza. Możliwe, że będą takie w przyszłości. Dobra. Kończymy. Do następnego. Bęc.
Tu jest jakieś żywca.
No.